Wyobraź sobie, że leżysz wśród setek martwych ciał i musisz udawać, że jesteś jednym z nich, bo jeśli się poruszysz, zginiesz. Radziecki oficer skrył się pod zwłokami swoich towarzyszy. Niemcy chodzili między ciałami i strzelali w nie, by upewnić się, że nikt nie przeżył. Ale on miał szczęście, nie został zauważony. Gdy Niemcy w końcu odeszli, powoli, ostrożnie wyczołgał się spod ciał. Po drugiej stronie ulicy w zrujnowanym budynku dostrzegł dwóch niemieckich oficerów. Weszli do środka, by się umyć. Złapał za karabin, wycelował, już miał nacisnąć spust, gdy usłyszał szept za plecami. Nie był sam. Inny żołnierz też udawał martwego, ostrzegł go, strzał ściągnie na nich uwagę. Ale oficer zignorował go, pociągnął za spust i nic. Pusty magazynek. Towarzyszu komisarzu, wyszeptał żołnierz, weź mój karabin. Załadował pięć kul, tylko tyle miał. Oficer znowu wycelował, lecz zawahał się. Kogo trafić pierwszego? Poczekaj na wybuch, zagłuszy dźwięk strzału, poradził tamten. Niemcy właśnie zaczęli się kąpać. Byli widoczni tylko od szyi w górę, małe cele. Oficer spojrzał na towarzysza. Potrafisz strzelać? Tylko trochę, odpowiedział skromnie. Oficer podał mu broń. Gdy żołnierz właśnie zmieniał pozycję, zajechał niemiecki jeep. Wysiadło trzech kolejnych. Teraz było ich pięciu, tylko pięć kul. Zero miejsca na pomyłkę. Spojrzał, zapamiętał ich pozycję, czekał i nagle z nieba spadła paczka z zaopatrzeniem. Huk, idealna osłona, strzelił, pierwszy padł, czysto w łysinę. Drugi ledwie zrozumiał, co się dzieje. Kolejna kula przebiła mu czoło. Żołnierze rzucili się do ziemi. Trzeci sięgnął po granat, zginął, zanim go wyjął. Czwarty próbował uciekać, strzał, głowa odskoczyła w tył. Piąty również. Ostatnia kula, ostatni cel i znowu prosto w głowę. Pięć kul, pięć trafień, żaden błąd. Oficer tylko patrzył, osłupiały. Ten trochę potrafiący strzelać żołnierz właśnie odmienił los.